Nasza uczelnia od wielu, wielu lat była silna, jeżeli chodzi o zespoły koszykarskie. Dlatego wydaje mi się, że poprzedni rok, który nie był zły, może faktycznie nie było medali, ale byliśmy w finałowym turnieju, tutaj byliśmy w środku stawki, chłopcy wywalczyli złoto wśród uniwersytetów, także nie można powiedzieć, że obniżyliśmy swoje loty.
Zespół zafunkcjonował, na, naprawdę stworzyliśmy fajną drużynę mimo krótki, krótkiego czasu, e, krótkiego czasu e, przebywania ze sobą. Mieliśmy tak naprawdę z pięć, z pięć treningów. Zawodnicy, którzy doszli ze Zgorzelca, dwóch, dwóch e, e, zawodników z Ekstraklasy, czy nawet chłopaków ze startu z Ekstraklasy, e, fajnie się wkomponowali w tą drużynę naszą drugoligową.
Taki turniej jest bardzo specyficzny, dużo, bardzo zmęczone, już byliśmy bardzo zmęczone po tych kilku meczach, dwa mecze każdego dnia, także niestety i nie było zbyt dużo osób tak na zmiany, także to było bardzo ciężkie.
Powinniśmy tutaj podziękować organizatorom, bo są to moje siódme akademickie mistrzostwa i powiem szczerze, że to była najlepsza organizacja ze wszystkich.